Jak naprawić fotel z pękniętym tutaj szwem? Nic prostszego tak naprawdę. Wszystko rozbieramy i będziemy to zszywać. Jak się okaże, będzie jeszcze uszkodzona pianka. Taka niespodzianka po drodze. Odkręcam wszystkie śruby, ściągam plastiki i tak naprawdę w międzyczasie jeszcze ściągam kostkę i będę tutaj demontował to siedzisko. Wypinam wszystkie klipsy tutaj trzymające. 1, 2, 3, wszystkie tak naprawdę. I wywijam pomału materiał. Tutaj się okazuje, że tych klipsów jest więcej. No, muszą one bardzo dobrze tutaj trzymać nasze siedzisko, żeby wszystko było napięte. Także, żeby to zdjąć, muszę pozbyć się ich wszystkich. Moje siedzisko w tym akurat egzemplarzu było wywinięte aż na oparcie. Tutaj, o, właśnie widać. Także muszę odkręcić oparcie, żeby to zdjąć i tak naprawdę 4 śruby. Nie ma oparcia, nie ma siedziska, jest goła pianka i tutaj goły drut tak naprawdę, więc trzeba by było to coś z tym zrobić. Zamieniam nitkę na kolorystycznie zgodną z materiałem i zszywam to, co było rozprute. Sprawdzam, czy jest ok i kontrola jakości tutaj mówi, że pozytywnie. Podklejam tutaj piankę o zbliżonej gęstości i mój drut już na pewno nie będzie wyczuwalny. Usuwam nadmiar kąpki i tam jeszcze dodatkowo podkleiłem piankę półcentymetrową. Zakładam siedzisko, skręcam wszystko i teraz będę zakładał moje plastiki. Śruby w dłoń i przykręcam wszystko. Kostka zapięta, fotel naprawiony. Czy to było trudne? Dajcie znać w komentarzu.